Cześć, siemanko, z tej strony Kakao. No to jest gra, że rysujemy sobie, no rysujemy, rysować na przykład nie się w narzędzie i jesteśmy tym. Ale najpierw musimy narysować, wyczyścić i narysować na przykład ee, narysujemy kciuka do góry. Załaduj. O, widzowie. Znaczy mamy tutaj, to jest nasz miecz. Też możemy sobie rysować. No, to... Tylko właśnie ja nie wiem. A muszę... Dobra, wyczyścimy. Na przykład teraz sobie narysujemy. Cach, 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 cach. To jakoś pokolorujemy, bla, bla, bla. Mi przeszli. O, i tak się możemy zamienić w naszej rzeczy. Tu mamy miecz. Na przykład mamy miecz łapkowy. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Nie zmuszam. U mnie jest fajnie kolorować świat. Dobra, tu jest takie coś. I bijemy łapką w górę. A masz, a masz. On ma P V P włączone. I bijemy go. Ja też mam P V P włączone. Zabiliśmy. Łapeczka jest mocna od was. To jest od was łapeczka. Od was łapeczka jest najlepsza na świecie. Dobra. Jeszcze mamy kaczkę. Mm. Kurczę, ty masz wyłączony. Ty masz włączony P V P? Nie. On ma włączony. Ty masz włączony. Jest! Ale mocno ta łapeczka w górę. Ta kaczka też jest dobra. Muszę wyłączyć sobie P V P. I rysujemy. Gdzieś, dobra. Rozmiar pędzla sto. Dobra, trzydzieści. Uaa! Dobra, wyczyść. Rysujemy.
Teraz tak rysujemy mnie. E, fajne z nas dzieciaki. Cyk, nie wiem, co ja w ogóle mówię, ale dobra. Tyk, tyk. To jest gigant koło swojego domku. Prześlij. To jest gigant koło swojego domku. Panie stały jurary. Panie stały sudary. Przeszli. Przeszli. Widzowie, patrzcie. Z nami jest łatwiej kolorować. Babci i dziadkowi swoje serce dam. Nie wiem, dla psa. Uuu, dobra. Dobra, jeszcze będzie. Może z tego serii Damiana. Bo dawno nie było, ale nie wiem. Bo dzisiaj będzie też o dziewiętnastej. Jak mi się wstawi. Jak mi się nie rozładuje telefon, ale w sumie mam już sześćdziesiąt dwa, więc nie wiem. Babci i dziadkowi. Nie wiem, tak na dwanaście minut chyba kończymy. No bo sto warstw. Woodwall, woodwall. Pokolorujemy całą kartkę. Nie. Wyczyść. Prześlij. Jesteśmy sobą! Widzowie, widzowie, zatańczę dla was. Albo nie, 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 nie będę tańczył. Minu, minu, ziu, ziu, baga, baga, bada, bada. A jak chcesz się bić? Chcesz bić? Chcesz bić? Chcesz bić? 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 No, ze mną mam nadzieję, że nie chcesz bić. Dziecko mi swoje serce dam. Kurde, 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 kurde. Co zapomniałem? Breaking Dad. Breaking is Dad. O, się mam leży. Widzowie! Mam pomysł! Co się możemy zamienić? Um, zamienimy się malować. Malować i widzowie, tylko jest podpówić. Podpówić. I dobra. Nie umiem zrobić jak zwykle brązowego, więc wood. Bro! Teraz musimy się wziąć w garść. Nie. Ja wiem, jak zrobić ładne.
Nie, no co to jest? Dobra. I teraz tylko wypełnić. Możecie się śmiać, bo to jest naprawdę jakieś brzydkie. O, a, okay, bo I care of you. Prześlij. Tak! sto procent drzewo! sto procent! sto procent drzewo! Zobaczymy, czy ktoś zauważy. No chem. No chem. Idziemy. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełnych snów. Kurde. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełnych snów. Idzie, nie idzie, a może za dwóch? Leż bekonka! Fajne z nas dzieciaki. Fajne z nas dzieciaki. Ła, lagi mam. Lagi, lagi, lagi. Mam, mam łapeczkę. No, no, no. Nie zmuszam do zostawiania subika i polecam takie kanały jak Karmelek i Scuty X. Scutix. Dobra, lecimy. Wyczyść. I narysujemy kwiatka. Widzowie, możecie się cieszyć, bo mój brat nie ogląda Kitty Bella. Fajne z nas dzieciaki. Dobra, trochę grubo młodego tu zrobiłem. Znaczy, jak coś, to rysujemy kwiatka, jak nie powiedziałem. Rysujemy kwiatka. Fajnie, fajny kwiatek. Po prostu najlepszy w dolinie. Najlepszy na świecie. Jak coś, to ironia. Bo to wygląda jak nie wiem, ale chociaż jest głupie, bo nie umiem rysować. To w ogóle nie jest arcydzieło. Kwiatek na górze. Sami nami na zęgula, ale tańczę. Idziemy podglądać ludzi. A jak nie, to albo nie będę wam zdradzać, jak nie będzie z tego Damiana, to nie, nie. Już mam pomysł, jaki może być e, pomysł na odcinek jak o dziewiętnastej.
O dziewiętnastej już mam pomysł, ale nie będę wam zdradzać, bo to taki nietypowy. Nigdy nie było chyba takich. Ajajaj, oj. I sypy lub asymy adelante, albo sypy symu jali, jali, jali. Dobra, podglądujemy. Ja jestem kwiatek. Ja jestem kwiatek. Wca, wcale nie za duży. No chem. Kwiatek, który jest większy od nich. No zobaczcie przecież, no sami. Ej, another queens, as an whiz, the whiskers. Wiem, jak zrobić, żeby mnie nie było widać. Pam, pararam. Tam, tam, tam. Jest rozmiar. Widzowie, patrzcie, co ja zrobię. Nie do, nie do zauważenia. Po prostu przeszli. Bro. Nie widać. Dobra, trzy, dwa. Przeszli. Ej, nie widać. Gol. Wow! Widać. Widzowie, where are you? What me? Czekajcie, tam było łatwiej. Gdzie jestem? No no gdzie ja jestem? Ale teraz widać. Nie, nie. O, dobra. Widzieliście? Jestem tym małym pyrtkiem. Czekajcie. Ciężko pokazać. Marina, widzicie, takie białe. Patrzcie, tu jest. Zobaczcie. Tutaj jest. Zobaczcie tam. Oj, zobaczcie, to takie białe. No halo. Mm. Ja chcę iść. No. Ja chcę iść. Aha! Ja zapomniałam tego wyłączyć. Widzowie, to jest na tyle, żebym się tak pięć milionów lat nie, wstaw nie wstawiało te. Ej, łapeczka cię załatwi na koniec odcinka. Ra, łapeczka cię załatwi. Łapeczka w górę cię załatwi. Zostaw, zostaw moich widzów.
Włączone. Chodź tu, jest za moich widzów. Będę was bronił za wszelką cenę. I za moich widzów. No. No ja będę kolorować świat. Babci i dziadkowi swoje serce chcę dać. Dobra. Jak już to koniec, to wyczyść, prześlij. I na koniec odcinka będzie, będzie. E. Pa, pa. Tu, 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 ru. Tu, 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 ru. Tu, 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 ru. Pa.